Cześć! Witajcie ponownie w miejscu, gdzie rozkładamy kocie tajemnice na czynniki pierwsze. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, czy twój kot naprawdę cię rozumie. Jeśli jeszcze nie widziałeś, koniecznie wróć i obejrzyj. Dzisiaj skupimy się na karmieniu, konkretnie, jakie karmy stosuję i dlaczego. Opowiem o mojej karmie mokrej, suchej i dodatkowych suplementach. Chcę pokazać, jak to wygląda u mnie w praktyce, bez zbędnego marketingu i emotek. Bo dieta kota to nie zabawa, to świadomy wybór każdego opiekuna. Gotowi? Zaczynamy. Dlaczego używam karmy mokrej Dolina Noteci? Karma mokra Dolina Noteci to główne produkty, które podaję swojemu kotu. Marka Dolina Noteci pochodzi z Polski, co oznacza lokalność i wysoki standard produkcji. Ma przejrzysty skład z wysoką zawartością mięsa i bez zbędnych dodatków. Dzięki temu kot otrzymuje konieczne składniki mineralne oraz dużo wilgoci, co wspiera układ moczowy i ogólne nawodnienie. Mokre jedzenie stymuluje apetyt i jest bliższe naturalnej diecie drapieżnika. Dolina Noteci oferuje wersje smakowe z mięsem z różnych źródeł, bez zbóż i konserwantów. Produkt u nas sprawdza się doskonale. Kot je chętnie, nie ma problemów trawiennych i ma zdrową sierść, a przy tym na promocji potrafi by w dobrej cenie. Na początku moje mruczki nie akceptowały żadnej karmy o konsystencji pasztetu. Wtedy jedną ze średniojakościowych karm, którą stosowałem, była marka Bozita, kawałeczki w sosie lub galaretce. Marka wytwarzana w Szwecji, karma bezzbożowa. Niestety jej skład nie jest w stu procentach przejrzysty, wykazywana jest duża zawartość mięsa, jednak z deklarowanego smaku tylko na przykład cztery procent danego mięsa. Jest to dla nas obecnie droższy McDonald's, który zawsze był chętnie jedzony i występuje w wielu smakach, które nie nudzą się kotom. Dla kocich rodziców, którzy również mają problem z wybrednymi kotami na karmę w formie pasztetu, polecam podawać ją kotu na talerzyku po wcześniejszym rozdrobnieniu widelcem. Jeżeli podajemy z lodówki, to rozdrabniać z odrobiną gorącej wody. Koty nie lubią zimnej karmy, więc dodanie trochę gorącej wody zapewnia nam sosik i ciepły posiłek w jednym. Dlaczego używam suchej karmy Applaws? Karma sucha Applaws to u nas dodatek, nie podstawa diety. Applaws produkuje karmy suche z prostym składem, bez sztucznych dodatków, z wysoką zawartością białka zwierzęcego. Wersje suche Applaws są kompletne, można je podać codziennie, choć wolę traktować je jako uzupełnienie. Ich niska wilgotność oznacza jednak, że kot nie powinien ich jeść w dużych ilościach. Applaws sucha ma umiarkowane węglowodany, ale dużo białka i niewiele tłuszczu. Podaję ją w formie przekąsek lub w zabawkach logicznych. Dzięki temu kot ma stymulację i dodatkowe mini posiłki.
Cała sucha porcja tygodniowo nie przekracza dziesięć do piętnastu procent energii z diety. Dodatkowo używam preparatu Miamor Vital Drink jako suplementu witaminowego i mineralnego. To bulion, który dodaję w małej ilości do mokrej karmy. Dzięki niemu wzmacniam profil witamin B jeden, B dwa, B sześć, B dwanaście. Preparat pomaga też w utrzymaniu zdrowej skóry i sierści. Stosuję go raz w tygodniu, nie codziennie. Do tego korzystam z Miamor Pasta Multiwitaminowa, która wspomaga odporność i dietę, szczególnie przy zmianach karmy. Na co zwracać uwagę? Nie kieruję się reklamą, ale składem. W mokrej karmie oczekuję konkretnego mięsa jako pierwszego składnika, a nie ogólników typu produkty pochodzenia zwierzęcego. W suchej Applaws oczekuję deklaracji zawartości białka zwierzęcego wysoko na liście i brak zbóż, oczywiście w każdej karmie. Applaws sucha spełnia standard kompletności diety i zawiera taurynę i witaminy syntetyczne. W karmach mokrych boję się nadmiaru podrobów, obserwuję ich wpływ na trawienie. Dobry stosunek wapnia do fosforu też jest dla mnie ważny. Suplementuję witaminy nie za często, raz w tygodniu. Dla mnie kot to domownik i jego dieta to wybór świadomy, nie przypadek. Używam mokrej karmy Dolina Noteci jako podstawy, dla zdrowia i nawodnienia. Sucha Applaws to dodatek w formie smakołyka, stymulacji i urozmaicenia. Dodatek Miamor wprowadzam tylko okazjonalnie jako suplement. Skład to dla mnie najważniejszy wyznacznik, konkretne mięso, brak zbędnych zbóż, dobra relacja wapń-fosfor. Zwracam uwagę na reakcję kota, wagę, sierść i samopoczucie. Dbam, by dieta była różnorodna, ale uporządkowana. Dzięki temu kot czuje się dobrze, a opiekun spokojnie. Na dziś to wszystko. Już w kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, dlaczego kot śpi wiele godzin dziennie. Czy to oznacza, że się nudzi? Zapraszam, do zobaczenia.